Stój!
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Tędy nie przejdziesz.
Chcę rozmawiać z twoim przywódcą.
Nie mów, że to nieprawda.
Ach, rozumiem. Chcesz porozmawiać z moim szefem. W takim razie oczywiście cię przepuszczę.
Powinien być mądrzejszy. Trzymam się od tego z daleka.
Ale tylko pod warunkiem, że wiesz, jak się nazywa. Bo jeśli nie, to będę musiał cię zabić.
To żadna tajemnica.
A więc?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nic się nie zmieni.
Dexter.
No dobrze, wygląda na to, że rzeczywiście znasz szefa. Dobrze.
Dużo by mnie to kosztowało.
Przepuszczę cię, ale uważaj. Jeśli za bardzo się do kogoś zbliżysz, nie wyjdziesz stąd żywy.
Nie można na tym polegać. Nie mam czasu na takie rzeczy.
Weź więc głęboki oddech i nie wyciągaj broni. Dextera znajdziesz w domu.
Nikt nie chce o tym słyszeć. Ciągle to samo.
To przecież oczywiste. Nic się nie zmieni.
Dużo by mnie to kosztowało. Nie wiem, ty mi powiedz.
Mnie i tak nikt nie...
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Hej, ty!
Proszę, proszę, kogo tutaj mamy? Nasz wielki liberator we własnej osobie. Co tu robisz, bohaterze?
Potrzebuję paru odpowiedzi.
Nie sądziłem, że pojawisz się tu z własnej woli.
Co to ma znaczyć?
To znaczy, że ktoś daje nagrodę za twoją głowę. Nie widziałeś jeszcze żadnych ulotek? Jest na nich twoja gęba. Tak, jesteś poszukiwanym człowiekiem. Nie wiedziałeś o tym?
Czego ode mnie chcesz?
Ja? Nic. Ale mój szef strasznie chciałby cię załatwić. Dlatego właśnie musiałem cię znaleźć, żeby zanieść mu twoją głowę.
Widziano tu najemnika imieniem Patrick.
Patryk? Nigdy o nim nie słyszałem. A, pamiętam jednego ostro gardłującego najemnika, który kręcił się tu czasem ze swoją kompanią. Od dłuższego czasu go jednak nie widziałem. Może ta kompania go obwiesiła. Któż to może wiedzieć?
Podobno to ty porywasz ludzi z Khorinis.
Jednak udało ci się to rozpracować. Gratuluję, dobra robota. Sądziłem, że udało mi się lepiej zatrzeć ślady.
Co się stało z tymi ludźmi? Gdzie oni są? W okolicznych kopalniach?
<laughs> Dawno już ich tu nie ma. Są za górami na północnym wschodzie, poza czyimkolwiek zasięgiem. Niby mogę ci pokazać, gdzie dokładnie, tylko po co.
Kto kazał ci to robić?
Mój szef, groźny typ, znasz go. To Kruk, jeden z magnatów ze starego obozu w Górniczej Dolinie. Potrzebował tych ludzi do swoich planów.
Kruk? Groźny?
A co ty tam wiesz? Nie znasz go tak dobrze jak ja. Już wtedy był z niego kawał sukinsyna, ale teraz bardzo się zmienił po upadku bariery. Twarz skrył mu czarny cień. Jego wzrok przebija cię niczym pazury dzikiej bestii. Dobrze ci radzę. Opuść Khorinis, dopóki jeszcze możesz to uczynić. Nie czeka cię tu nic poza śmiercią.
Jest taki gość z zasłoniętym okiem. Szuka ciebie.
Wszyscy mnie ostatnio szukają. Jak czegoś ode mnie chce, to niech tu przyjdzie.
I co zamierzasz zrobić? Zabić mnie?
Tak, ale ty nas uwolniłeś.
Muszę się dowiedzieć, gdzie zabrano tych ludzi.
<laughs> Jasne, może spróbujesz mnie zmusić? Lepiej już sobie, jeśli jeszcze raz cię... Skoro tego chcesz...
To już koniec, śmieciu.
Jeszcze cię dorwę!
Doigrałeś się. To już koniec, śmieciu. A więc Dexter nie będzie już sprawiał kłopotów, co?
Wygląda na to, że nie żyje.
Najwyższy czas. Sprawdź, co miał przy sobie.
Znalazłem jedynie ten list.
Pokaż go. Ach, cholera. To mi też w niczym nie pomoże. Nie powinniśmy byli pozwolić temu gnojkowi tak szybko zdechnąć. Nie wiesz może, jak dałoby się przekroczyć góry w północno-wschodniej części Khorinis?
Nie.
A więc jestem tu uziemiony. Dexter był moją jedyną nadzieją.
Co chciałeś od Dextera?
Przybywam zza gór, które rozciągają się na północno-wschodniej części wyspy i tam też chciałem wrócić.
W pobliżu miasta portowego widziałem pirata, niejakiego Skipa.
Co za idiota! Jak tylko wrócą mi siły, spotka go nauczka.
Co znajduje się po drugiej stronie gór?
Mogę ci tylko poradzić, abyś się tam nie wybierał. To bardzo niebezpieczne miejsce.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.